Ryzykując 10 dolarów, tylko 10 dolarów przez cały miesiąc październik byłbyś w stanie zarobić ponad 800 dolarów, jeżeli przekopiowałbyś oczywiście wszystkie analizy, sygnały, które dostaliśmy od jednego z naszych edukatorów. Tutaj macie oczywiście podsumowanie tego edukatora, czyli RR 1 do 81 i oczywiście nawet jeżeli nie udałoby Wam się wszystkiego przepisać, bo czasami jest to po prostu ciężkie, to i tak uważam, jeżeli połowę byście przepisali 1 do 40, czyli z 10 dolarów 400 zrobić, też jest jak najbardziej w porządku, a jest to bardzo mała inwestycja, z której można zrobić naprawdę coś fajnego. Bo takich między innymi też umiejętności tutaj uczymy, czyli w jaki sposób właśnie z takich małych kwot robić duże kwoty. Mamy kilka tak naprawdę strategii, które pokazują i które udowadniają, że faktycznie coś takiego da się zrobić i dużo osób tak samo też bardzo często wysyła nam wyniki, jak na przykład z 20, 30 czy też 40 dolarów robi naprawdę bardzo fajne sumy. Więc co? Sprawdź sam, przekonaj się, miejsce, w którym jesteśmy, w którym się uczymy przede wszystkim, czy mamy chociażby takie analizy, sesje i tak dalej. Jest totalnie za darmo, więc każda osoba ma dostęp, nie musi płacić żadnych subskrypcji ani abonamentów. A jak napiszesz w komentarzu info, to podeślę Ci więcej szczegółów, w jaki sposób możesz do nas dołączyć.